Maryla Rodowicz szokuje wyznaniem. Czy królowa polskiej sceny piła wódkę do porannej kawy? W podcaście u Wojewódzkiego ujawniła kulisy swoich tras w ZSRR. Wyobraźcie sobie koniec lat 80. Maryla ląduje w Związku Radzieckim, traktowana jak bóstwo. Po każdym koncercie wielka uczta, kawior, ryby i rzeki wódki do 2:00 w nocy. Kombinowaliśmy jakiś syrop na popitkę, wspomina gwiazda. Jej sposób na przetrwanie? Spanie do 15:00 i tłusta kacowa zupa, na przykład solianka. Wojewódzki zapytał wprost, czy wlewała alkohol do zupy lub kawy. Maryla rozbrajająco odpowiedziała: to nie ja, ale widziałam, jak Rosjanie wlewają wódkę nawet do kawy, którą piją rano. Rodowicz skomentowała też wpadkę Kazika Staszewskiego, który pomieszał alkohol z lekami. To duży błąd, przekonałam się na własnym organizmie. Bardzo współczuję, ostrzegła ikona. Jednak jest jedna granica, której Maryla nigdy nie przekroczy. Kazik nazwał się karykaturą, ale ona mówi stanowcze nie. Ludzie by w to uwierzyli. Nie, nie, nie. Maryla to klasa sama w sobie. A wy co myślicie o jej imprezowych wspomnieniach?